Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak zrobić komputer Matrix. Wchodzimy w notatnik, otwieramy start, wszystkie programy, akcesoria, notatnik. Wpisujemy znak małpa, echo, off. Później dwukropek, start, enter. Color 02, enter. Echo, znak procent, random, znak procent. Kopiujemy to i wklejamy 27 razy. Raz, dwa, trzy. Dobrze. Enter. Go to start. Zapisujemy jako matrix.bat. Musi być ta końcówka. Zapisujemy. Możemy wyłączyć już. Włączamy i cieszymy się komputerem Matrixem. Dziękuję za oglądnięcie i zapraszam do oglądania moich nowych odcinków.